Są oswojone, ty.
Co? Czym jest ten powiadomienia? No, jeden jest oswojony.
Bo może jeden nie jest.
O. Zablokowałem się w powietrzu. No, stunlocka miałem, ale fajnie.
Dobra, momencik, bo odbieram aktualnie. Maciejski. 24 potki na odporność na ogień. Ta, ja też.
On nie wyjedzie widać.
Ty nie zabierasz tego portalu, czy zabrałeś?
No, najpierw to ja bym chciał na łódkę wejść.
Czy nie?
Patrzę ci top mida. A jest. Ale mi zajebał, ty! Kurwisyn. Oh my god.
Can we kick this orange? He's just trolling, please report him, guys.
O!
Report this fucking bot.
Maciek?
Wow!
Ja strollowałem, ja strollowałem.
Ale...
No też nie mam szlama jeszcze.
Aha.
Czek. No i my. Dobra. Pierdolą te cwelo tym Valheimie, chuj wam do dupy, kurwy. Wam kurwa statek pierdolną i jakiś kurwa
Ale bo...
O!
wąż pierdolił wam.
Pa zimny.
Masz 4 HP.
Nie mam HP.
Dobra, teraz coś tu dzieje, coś tu dzieje.
O, to trzeba dostałem jednego hita. Dostałem drugiego hita.
Czemu miałbyś kopiować?
No bo wiem, jakie można kupić. O!
Maciek?
Godziny to się trochę przedłużyły, słuchaj, a tu czekaliśmy na ciebie.
Kurwa, czy... O, ty, bo nie mam staminy.
No trochę ta.
Dzięki, zimny.
Używaj szlamu. O.
Nie miałem
Ale
Rozumiesz, to jest taki bot jebany.
Myślałem, że to były moje.
<laughs>
Ty miecz podjebałeś?
No,
zniszczył ci barierkę.
No tak.
chciałem się bronić.
Rozwaliłeś to?
Kurwa, to jest wilków zimny.
Kto rozwalił tą kolejną karą? Po to.
No bo zobacz, bo ja rozwaliłem tą puję Rainbowa.
Znaczy do Jerzyka ten.
No i wygonił ty, nie no, za zjeb.
No właśnie. Nie no i zależy co gramy, no jak mamy na tego.
Fajnie, że się pogłaskałeś, ty wilkiem się kurwa gonił do portalu, nie?
Jeden. O, ty.
Mid, easy mid.
Dobra, Marcin, dymamy ich.
Panowie, obrazicie się jak tutaj przy kaba... Wraca, nie? Nie no, było wszystkie mapy to były do tego,
Szczeniaki zostawił, co za frajer.
No bo mi się nie da...
to do 13.7 było, 13.5 i 13.7.
Jak to się kurwa stało?
Więc to wszystkie były w miarę.
Zabił wilka. <laughs> Zabił wilka.
Mam je przy sobie.
Czemu to jest w ogóle dziura tym?
No bo tu były 4 ogniska.
Czemu są kurwa okna w... Czemu to masz kurwa okna w kurniku, ty?
Nie, nie ja mam. My mamy.
Czemu mamy okna w kurniku?
A czym ci to przeszkadza? Bo do zwierząt trzeba z sercem.
Ty, ja to pomyślałeś, że kurwa ten kurnik potrzebuje dachu?
A pomyślaj... Daj mi chwilę. Jak wstawisz do odcinka, kurwa, to jak ja zbudowałem ten kurnik i tam się będziesz ze mnie naśmiewał, to ci pierdolnę.
No ale tak będzie, no kurwa okna w kurniku. No.
Spod szyi albo spod brzucha.
Wsysał po prostu fałdę do środka. Później w jakieś pół godziny mówił... Gdzie ty kurwa lutujesz?
Biały.
Ale to jest takie gówno, co kładziesz na tym magicznym drzewie i ci wydobywa ten eter.
Metal. Ja pierdolę metal.
No. Metal.
Ja się kurwa zaraz popłaczę.
O, pierdolę, ty daleko jesteśmy od bazy? Kurwa, zimny.
Kruszyć.
Tam nie będziesz, nie będziesz.
Maciek, ja muszę popłynąć po itemy i jeszcze kurwa wrócić. A kto tu się topi?
Napij się.
A kto tu się topi?
<laughs>
Ale ja nie mam, no mówię kurwa, siekiery nie mam.
O!
Ale siekiery nie mam, nie. No ktoś kurwa, nie, pokaż. Nie dam ci.
Jebane ruchome cele. A czy chcę się dalej ryzykować?
Tak ci tylko przypomnę.
Nie wiem.
Nie. Maciek?
No.
Przypomnij mi, z jakiego biomu masz zbroję? Tak tylko wiesz. Ale nie, no bo ja nie wiem, gdzie jest wejście do jaskini.
Tutaj.
Tutaj.
U! Jednak mogę...
Trzeba.
Tam no to tak się chuja widzę. Czy tam... O! Jednak coś widzę. Ta, wiesz co, weź się spierdol z tego najlepiej. Co za paruwa.
Łatwo. No, napierdalaj go.
To robię. Oj, co teraz?
Co zaraz to spierdalam?
No cóż, jakby to ująć, nie?
Masz moc szlamu? Poczekaj, przemyślmy to. Tu jest kleszcz, on jest kurwa niebezpieczny.
Po co myśleć?
O ja pierdolę. Przecież ty jesteś popierdoleńcem. Przemyślmy to na spokojnie. Nie, jebać.
O! O kurwa. O kurwa.
Co?
O kurwa.
Ty kurwo! No. Także tego typu. O kurwa. <laughs> To żeśmy coś zobaczyli.
Kurwa.
Hopie. O kurwa, było tak blisko.
U mnie nie było blisko.
<laughs> Siło. Jeszcze to nie pomaga to, że mnie aktualnie jeden chujec goni.
Dobra, jestem na szczycie tej pierdolonej góry.
Gdzieś na szczycie góry. Wszyscy razem spotkamy się.
I wiesz, co słyszę?
No co za gówno! <laughs>
Byłem w mgle, uważaj, bo robak przed tobą.
No, robak lata.
Gdzieś mnie znalazł, bo on zawył, ale ja nie wiem, gdzie on był. Jest.
Po mnie.
Hej ho. Hej ho.
Hej ho. Do domu by się szło. O!
Mi się wydaje, że to czas spierdalać.
Pewnie. Powodzenia. Takie co za gówno zajebane, ty. O!
Moc tego króla?
Tak.
Chciałem powiedzieć, żebyś po...
Nie mam buffa od zbroi. O! O! Szarzełek bije. Z 1.2 damage'a. Synek, ja mam zbroję z bagien, czemu ty mi nic nie robisz? 3. To z zaskoczenia jeszcze dodatkowo.
Widzisz?
Aha.
Aha.